Witam wszystkich. <clears throat> Część druga wyciskania. Ostatnio nagrywałem o wyciskaniu, o technice. Specjalnie pominąłem dwa aspekty, a mianowicie jak dobrać szerokość chwytu oraz leg drive. Tradycyjnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany współpracą, to piszcie na maila. Wtedy umówimy się na trening jeden na jeden u mnie na siłowni. Szybciej się taka osoba nauczy poprawnej techniki. E, dobra, ale wracając do tematu. E, zacznijmy od rozstawu. Jaki wybrać rozstaw na sztandze? Oczywiście, jak wiadomo, maksymalne osiemdziesiąt jeden centymetrów można wybrać, tak? Czyli na, na ostatnich tutaj ringach. Tych tu. Tylko teraz tak. Co ja zauważyłem? Jeżeli będziecie stosowali szeroki uchwyt, to będziecie dosyć mocno obciążali sobie nadgarstki. Ok, tor, zakres ruchu się e, zmniejszy, ale będzie to obciążało Wam nadgarstki. Oczywiście będą też dostawały w pierdziel barki. Więc e, większość osób, które wyciska naprawdę duże ciężary, no takie powiedzmy trzysta plus, e, z biegiem czasu i tak wraca do ustawienia e, pośredniego na sztandze, czyli nie ten szeroki, tylko jest pośredni, między wąskim, tak? Dlaczego? Ponieważ to mniej obciąża barki, bardziej angażuje tricepsa, no i wiadomo, jak to się przekłada, kto dłużej może ćwiczyć bez kontuzji, ten więcej wyciśnie, tak? To, że ułożycie na początku na szeroko i będziecie robili lepszy progres, to będziecie później coś posypie się w barku i tak będziecie musieli później przejść, no powiedzmy, rehabilitację i znowu i tak wrócicie do tego pośredniego chwytu. Więc ja bym proponował od razu zacząć od średniego chwytu. Chyba że no, ktoś ma duże gabaryty, no to wtedy może sobie chwytać, tak? Jeżeli ktoś tam powiedzmy waży sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt kilo, no to wiadomo, że u niego ten chwyt pośredni to będzie na tych ostatnich ringach, tak? Ale ogólnie polecam stosować uchwyt średni niż szeroki, żeby nie obciążać sobie nadmiernie barków ani yy, nadgarstków. Dobra, i teraz wracamy do leg drive'a. I jak ja proponuję go robić, ponieważ oczywiście metod jest bardzo dużo, więc jeżeli yy, przerobiliście już wcześniejszy filmik z ułożenia na sztandze, więc tu nie będzie jakiegoś większego problemu. E, oczywiście podpowiem Wam tylko jedno, żeby to wszystko ładnie wdrożyć w trening, no to musicie podzielić sobie to na jakieś trzy bloki. Czyli blok pierwszy, gdzie uczycie się wyciskać bez leg drive'a, czyli po prostu ustawiacie się I ćwiczycie, tak? Powiedzmy, nie wiem, niech ten blok trwa trzy tygodnie. No, oczywiście progresujecie sobie z ciężarem. Jak już dojdziecie do jakiegoś tam sensownego ciężaru, blok trzeci, dzieli się to sobie na czwarty, powiedzmy tydzień, już tam zależy, jak to sobie tam położy, deloadem. No i wchodzimy sobie na blok, w którym będziemy ćwiczyć głównie tylko skupiając się na leg drive, tak? Czyli trenujemy sobie ten start, leg drive, leg drive, leg drive i przez kolejne trzy cztery tygodnie ładujemy sobie wyciskanie, gdzie głównie nacisk kładziemy na leg drive. I później kolejny trzeci blok, ja bym proponował to wszystko połączyć, nie? I wtedy sobie progresować, yy, tak będzie najłatwiej, nie? Bo jeżeli zaczniecie wrzucać od razu wszystko naraz, trzymanie powiedzmy tu głowy, ustawienie, wszystko, myśleć nad ustawieniem rąk, jeszcze dołożyć tego, to przeważnie tak zarzuci Was to w tym, że po prostu zawsze coś będziecie opomijać. Z tego chociażby względu, że no mówię, jak zauważyłem, jak tu czasami osoby uczę, to jak im zarzucę za dużo, no to i tak na, na kolejny trening nie pamiętają, co było na pierwszym, więc warto najpierw wyuczyć coś porządnego, takiego naprawdę, gdzie to się zakoduje w podświadomości, że tylko krzyknę głowa i już od razu głowa i koleś już wie, o co chodzi, albo leg drive, czy tam nogi i od razu wie, o co chodzi, niż po prostu yy, ja mu krzyknę nogi, a on będzie myślał, gdzie są nogi, nie? Albo powiedzmy jakieś inne tam ustawienie. Dobra, jak to ma wyglądać? Czyli tak, ustawiamy się tak, jak było na początku. Jak proponowałem, nogi mają być tak rozstawione, żeby był efekt taki, gdzie macie możliwość jak najlepszego pchnięcia. Nie kombinujcie z ustawieniem nóg jakoś tak, gdzie jest Wam niewygodnie, gdzie stawiacie je pod spód, a później nie możecie wypchnąć się albo nie czujecie się stabilnie. Pamiętajcie, że i każdy może sobie to przetestować, jeżeli mi nie wierzycie, że im macie lepszą stabilność, tym wygenerujecie większą siłę. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, to spróbujcie zrobić sobie przysiad. To będzie bardzo fajny taki przykład. Robisz przysiad na dwóch nogach. Ok, jest jakoś. Zrób przysiad, trzymając się lekko czegoś. Czyli wystarczy, że złapiecie się powiedzmy rękami gdzieś czegoś i zróbcie przysiad. Zobaczcie, czy w tej pozycji nie jesteście silniejsi. A teraz spróbujcie stanąć na jednej nodze, trzymając się dalej. Zróbcie przysiad. Już nie jest tak stabilnie. Zabierzcie ręce i spróbujcie zrobić przysiad stojąc powiedzmy na jednej nodze, też już będzie niestabilnie. Więc organizm za każdym razem, jak mu będziecie zabierali stabilność, będzie słab. I to samo jest tu. Jeżeli tu na nogi zaczną się odrywać podczas wyciskania, jedna bądź druga, też możecie sobie to przetestować, że wyciskacie, mocno nogi są ustabilizowane, wyciskacie więcej. Jak się któraś noga oderwie, za chwilę Was przegina, już ta stabilizacja traci. Ogólnie do stabilizacji to jest kilka różnych punktów, takich jak mianowicie stopy, jak pracujecie brzuchem, jak układacie łopatkę, jak ściskacie powiedzmy sztangę, jak macie ją ułożone w dłoni oraz jak silne są Wasze mięśnie stabilizujące ten ruch. Więc jeżeli cokolwiek leży, to później to będzie w wyciskaniu wychodziło, że na przykład jeżeli coś będzie za słabe, nie będzie stabilizowane, będziecie Drgać, tu wam będzie się ręka, tutaj noga odrywała, cokolwiek innego, tak? No więc dobra, wracajmy do leg drive'a. Ustawiamy porządnie, stabilnie sobie stopy. Ja lubię na całej stopie wyciskać, bo wtedy mam największą siłę. Jeżeli podnoszę stopy, to tak nie bardzo się pewnie czuję, dlatego ja stosuję teraz na całym. I układamy się tak jak na początku. Głowa, teraz o co chodziło z tymi nogami? Tu muszę sobie wygenerować najlepsze pchnięcie. I teraz, jeżeli mam już ustawioną głowę i klatę w górze, noga, hop, kontruje mi gdzieś tak, pcham ją na czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Nie więcej. Nie próbujcie tego przepychać, bo jeżeli zaczniecie pchać zbyt mocno, będzie efekt taki, będziecie wyjeżdżać spod ławki, a tego nie chcemy. Chcemy tylko utrzymać tą pozycję na tyle, żeby ona, ta klata była w górze, głowa była ustawiona odpowiednio i oczywiście im większy macie ciężar, tym ten napór nóg będzie troszeczkę większy. Te pięćdziesiąt procent na przy szta-, gołej sztandze będzie inaczej wyglądało niż jak założycie tu stówę czy tam więcej, tak? Więc jeżeli mam tutaj ustawione, ok, ustawiam sobie ręce, hop, tak jak było wtedy na, na filmie. Wdech, przenoszę, stabilizuję i pilnuję tutaj. I teraz mam te stałe napięcie gdzieś z czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Wszystko jest spięte, w sensie głowa ułożona, klata w górze, noga lekko pcha. Teraz schodzimy na dół, hop, zatrzymujemy, ale nie kładziemy na sztandze, czyli tu tylko delikatnie zatrzymujemy. Ja proponuję uczyć się tego leg drive'a tak, że zatrzymujecie się tu w tym ruchu gdzieś na pięć sekund i układacie sobie w głowę, z czego za chwilę wyjdziecie. I za chwilę tak, jak mam ten napór nóg cały czas na pięćdziesiąt procent, to teraz dołożę z dziesięć do piętnastu procent yy, większego pchnięcia w tył, czyli noga, hop, i wypuszcz-, dopiero puszczam rękę. Schodzę na dół, zatrzymuję się, raz, dwa, trzy, tam powiedzmy cztery, pięć i noga i wyjście. O co tu chodzi? Pokażę Wam teraz, przerysuję to specjalnie, czyli przyłożę, bo zobaczcie, jeżeli przyłożycie więcej, czyli mamy pięćdziesiąt procent pchania, klata jest w górze, jeżeli przyłożę więcej niż kolejne dziesięć do piętnastu procent, czyli na siedemdziesiąt pięć procent, tylko przyłożę więcej, tak to będzie wyglądało, tak? Teraz przerysowałem specjalnie, żebyście widzieli. Noga idzie transfer nogi, wychodzi ręka, czyli te piętnaście procent macie hop, dopchnąć i dopiero noga pcha, ręka wychodzi. Dlatego warto jest spauzować na dole i uczyć się tego, <clears throat> żeby to zgrać. Dlatego, jak już wcześniej mówiłem na pierwszym filmie, nie warto robić zbyt dużego mostka, bo leg drive będzie wyglądał w ten sposób. U większości osób, które zrobią to w odcinku lędźwiowym, czyli jeżeli trzymamy pozycję. Czekajcie, zepsuję to. Powiedzmy, że jest tutaj o leg drive, bo się tam ostatnio ktoś pytał. Tu mam mostek, dobra, zrobię tak po chamsku, jak wszyscy robią w większości. Tutaj dupa lekko tylko smyra i teraz patrzcie, jak ja pchnę, Jakie to jest odepchnięcie? Gdzie to się kumuluje? To idzie do góry. Ja mam ustawiam po swojemu. Hop, o to chodzi. Więc wy chcecie pójść w tamtym kierunku, żeby przenieść transfer z nogi. Czyli ma iść z nogi i na rękę, czyli pcham, odpycham się nogą, idzie transfer siły tu, hop i wyjście. Ale do tego, żeby ten transfer przeszedł, musi być odpowiednio wpięty brzuch, bo jeżeli brzuch nam puści, to transfer pójdzie tu, tu, brzuch wyjdzie i na rękę już zabraknie. I tylko przeciążycie sobie odcinek lędźwiowy. No i myślę, że to jest wszystko. Także pamiętajcie, pięćdziesiąt procent pchania, tylko też nie pchajcie te pięćdziesiąt procent to pięćdziesiąt procent, bo czterdzieści procent, bo jeżeli przyłożycie zbyt mocno, to się zaczniecie męczyć i noga będzie męczyła się. Oczywiście później na dole dokładamy z dziesięć do piętnastu procent dodatkowej siły, tak? Yy, mało tego, nie proponowałbym i bardzo ważne jest to, żeby te czterdzieści czy tam pięćdziesiąt procent pchania, które już ustabilizujemy tu na ławce, było wygenerowane przez cały czas, póki nie skończycie wyciskania. Macie dziesięć powtórzeń, przez czterdzieści procent pchacie przez te dziesięć powtórzeń. Nie ma czegoś takiego, że schodzę na dół, rozluźniam, a później znowu dokładam. Dlaczego nie rozluźniam? Bo jeżeli zaczniecie rozluźniać, to już Wam pokażę. O. Mam napięcie czterdzieści procent. Jeżeli zejdę na dół i te czterdzieści procent stracę, to widzicie, klata już upada. I teraz znowu hop, czyli za każdym razem co się będzie działo. Mam nadzieję, że będzie widać. Schodzę na dół, hop. I teraz jeżeli ja puszczę te napięcie czterdzieści procent, to będzie coś takiego, czy łopatka wyjdzie i później znowu łopatka musi się spinać z powrotem, więc to będzie przechodziło w takim sposób, czyli destabilizacja na łopatce będzie się pojawiała. Co będzie oczywiście yy, problematyczne, bo jak wyjdzie tutaj, to nie zawsze dopnie z powrotem zębaty, żeby z powrotem wyszło do góry i jeżeli będziecie mieli duży ciężar, to może to zostać w tej pozycji i sztangę popchniecie nie po prostej czy w stronę głowy, tylko pchniecie ją w stronę, jeżeli Wam wyskoczą, powiedzmy, tu zrobicie i przestaniecie pchać i ręka się ustawi w tym kierunku na dół, to pchniecie to w stronę stóp, więc ta sztanga u większości początkujących, ale też średnio zaawansowanych, jak ktoś się zaczyna męczyć bardzo, to przeważnie ta sztanga nie idzie w stronę stojaka bądź po linii prostej, tylko ładuje z powrotem w stronę stóp. Czyli wychodzicie i nagle Wam spierdziela w tym kierunku i tu większość wpada. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakiegoś mocnego tricepsa, gdzieś to przełamie, to z powrotem wyjdzie, ale większość już wychodzi tylko o, takie coś wychodzi po prostu. Żeby nie było. Hop. Czyli powiedzmy, hop, to co mówię. Schodzę i nagle mi się tu załamie klata i jest I kichanie, bo wyskoczy, puściłem na dole pchanie. Gdzie jakbym pchnął to dalej, hop, to sztanga ma całkiem inny tor ruchu, czyli idzie w stronę tu, po takim kącie z powrotem wraca do pojemnej paraboli, bo po prostym też nie za bardzo wyciskać, bo to Wam też przerzuci na, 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 na nogi, nie? Dobra, jak macie pytania, piszcie w komentarzach. Jak robicie jakiś inny leg drive, to też możecie napisać. Napiszcie też, jaki chcecie kolejny film, o czym to Wam nagram. Pozdrawiam, cześć.